pH 7 to jest pH czystej wody, ale wody czystej chemicznie. Czyli to jest taki odczyn całkowicie obojętny. Co nam mówi pH? Mówi nam to, czy po prostu mleko nie jest przekwaszone. 15, tak naprawdę na oko to troszeczkę robimy, nie mierzyliśmy konkretnie. Już, już, przestań tak. Ja bym prosił, żeby pani sprawdziła z kolei, jak tam nam się ma nasze mleko. Tylko zamieszać, zamieszać, zamieszać. Koleżanka niech zamiesza, a pani sprawdzi. A panią w takim razie poproszę tak, proszę pół kubeczka nalać ciepłej wody z barnika. Jeżeli za mocno będziemy ciskać, to zbyt szybko serwatkę wybijemy i wtedy ser może być bardzo zbity. Ciężko go będzie potem złożyć. O, widzicie? Troszkę jednak przechodzi w dół. I to byśmy już stracili. Serwatki same. Dobrze, dobrze, dobrze. Troszkę tak, ale nie bez przesady. Bez przesady, bo zatrzymamy całkiem. Ważne jest co? Dziewczyny, ważne jest to, żeby to było ciepłe cały czas. Bo jak nie będzie ciepłe, to co będzie? To nam zwyczajnie się nie sklei. Nie sklei nam się ser. Nie gwałtownie. Tutaj ją może trzeba zebrać dalej. Od spodu. Tak? Zebrane. Pomalutku, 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 nie za szybko. Jak zrobimy za szybko, to nam przeleci. Albo się wymiesza, albo przeleci przez chustę.
To trzeba człowieka ze słabymi nerwami.
Za szybko. Za szybko. Okej, w sumie okej, ale za szybko. Nie śpieszmy się, słuchajcie, przy ricotcie pośpiech zabija. Zniszczy po prostu całą pracę.